Witam! Już chyba trzeci raz nagrywam to, bo naprawdę zapomniałam ustawić tutaj ustawienia głośności, jeszcze trochę ściszę. I mam nadzieję, że w końcu będzie mnie słuchać. A więc zaczynamy nową serię Zagrajmy. Nie bójcie się, tamtą też będę robić. No. Będę grać na ślepo. Tak, na ślepo będę grać, bo naprawdę nie grałam. I znowu daję New game. I znowu muszę to przejechać. Nie chce mi się tak oglądać, ale muszę. O Jezus, nie Boże. Dobra. Będę teraz szybciej to grać. Znaczy, bo już trochę, no, przeszłam. No sami zobaczcie.
To climb onto this crate, stand next to the crate, push forward, then action.
No. <laughs> A więc tak o, zaczynamy. Znaczy, no zaczynamy znowu. Tak. Już bardzo, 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 bardzo dawno nie grałam w klasyki.
To leap this short distance, walk to the edge.
Więc jak czegoś nie będę widzieć, to się nie, proszę nie śmiać ze mnie.
Now press forward and jump to get up.
Ła, bum!
Now let's try a longer leap. Walk to the edge, then tap backwards.
Nie tędy, ja tam tędy nie idę.
Now press forward and jump to get up.
No kurde ty laro. No. Skacz i się łap. Ja. No i apteczka. No i tu. No i to. Łap to. No łap to. No. I obracamy się. I wchodzimy. Po apteczkę dużą. Wejdź. No wejdź, kurde, wejdź, ja mówię zamiast wejść to. Ja cię nie no. No dzięki. Teraz lecimy. A, spadłam prawie. Ja. <laughs> Ja to jestem dobra. Tak, <laughs> zabiłam się. Nie. Co tu jest? Nie pamiętam, gdzie ja to zapisałam. Ha! Wiedziałam. Wiedziałam, że ja to zapisałam. A!
For me to climb this wall, stand next.
Uff, Boże.
For me to crawl, hold down crouch, and now push forward.
Znowu się zabiła. Fajnie, już na początku zabiłam się. Ja jestem dobra. Jestem najlepsza po prostu. Mogę tak wyciągnąć? A? Aha. Dobra. Ale ja chcę zejść z tego. Nie powiem z czego. <laughs> Jo.
To use the lever switch, stand next to the switch and press action.
Włączamy mechanizm, aby otworzyło się wrota do innego świata.
Lubię tego sprinta. Wow. Wejdź. Dzięki. Dzięki. No tak, pływanie i znowu, kurde, trzeci raz pływanie. Wow.
To swim, jump into the water.
I weszłam od razu, jak się cieszę bardzo.
Use action to swim forward and the directions to steer.
Ale tu szaro.
To climb out, swim to the edge and press action.
Jezus, znowu z tą liną będę musiała. Nie do tyłu, ty kurde. No, nie będę mówić, jaka jest Lara. No kurde, traf to.
To walk the tightrope, walk up to the rope and press action.
Ja cię nie.
Push forward. If you unbalance, push in the opposite direction to correct.
Dobra, wejdź. Uff. Lecimy. Jeszcze mokra jest. No, na razie jest dobrze. Jeszcze się nawet nie zagibała. Nie? Idź dalej, idź dalej, idź dalej. <laughs> Nie! Dobra. No jak przejdziemy linę, to ja tutaj kończę. Będzie krótki filmik. Nie, w tą, nie, w tą, nie, w tą, nie, w tą. Idź, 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 idź. Którą? O, nie, idź, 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 idź. <laughs> Sorry. Idź, kurde, Laro. No. No, ty kurde, ty cioto. Sorry. No co ty robisz? I... Jest! Hurra, hip, hip, hurra. Ja tutaj już zapisałam oczywiście. Ale jak coś, to sobie jeszcze raz zapiszę, bo ja nie pamiętam, czy ja to faktycznie zapisałam, ale okej. No i tutaj jak kończę. Przeszłam to. Yeah. Ciekawe, czy mi pójdzie tak dalej. Dobra. Siema wszystkim. Wow. Lara się cieszy, a my się cieszymy razem z nią. Tak. I pożegnaj się. Pa, pa wszystkim. Do zobaczenia, to znaczy, Boże, do usłyszenia w następnym odcinku. Lara się z wami żegnam w taki sposób. Ha. No, siema. Bo was zabiję. <laughs> Siema. Okej, pa, pa.